Do neta trafi bardzo ważna informacja na temat OG trybu i wiemy, kiedy zostanie tam wprowadzony OG rozdział drugi. Mamy sporo informacji na temat wielkiego eventu, wiemy, co wydarzy się w grze po wydarzeniu, pojawiły się nawet pierwsze jego zwiastuny oraz jak zawsze mamy ogrom zmian, nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak codziennie mamy tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a cały dzisiejszy odcinek musimy sobie zacząć od tematu wielkiego wydarzenia i fabuły, ponieważ w tych tematach pojawiło się w ostatnich dniach bardzo dużo informacji. Ale polecimy sobie z tym wszystkim po kolei. Większość z was pewnie wie już, że na sam koniec obecnego sezonu czwartego do gry ma trafić ogromne wydarzenie na żywo z osobnym trybem gry, odliczaniem na wyspie i innymi rzeczami, a my właśnie mamy nowe jego wycieki. Tym razem są to informacje na temat tego, co będzie działo się w grze zaraz po zakończeniu tego wydarzenia i kochani, tak jak zapowiadałem wam już ostatnio na filmach na kanale, zaraz po zakończeniu tego wydarzenia gra przestanie działać aż do rana kolejnego dnia. Według informacji, jakie w ostatnich dniach podali nam likerzy na Twitterze, możemy dowiedzieć się, że do plików została dodana nowa flaga wydarzenia, która wskazuje nam, że po evencie gra przejdzie w stan przerwy nocnej, po której rano następnego dnia dopiero zostanie dodana aktualizacja nowego sezonu. Tak więc kochani, dzięki tej informacji wiemy, że wielkie wydarzenie obecnego sezonu odbędzie się 1 listopada, czyli dzień przed planowym startem mini sezonu drugiego, a sam mini sezon drugi trafi do gry dopiero 2 listopada rano po aktualizacji, lecz to nie wszystko, co mamy w jego temacie. Z dodatkowych wycieków, jakie pojawiły się w temacie całego tego wydarzenia, wiemy, że twórcy tworzą nowy specjalny ekran ładowania gry po evencie i chodzi tutaj o coś takiego jak na koniec rozdziału pierwszego, drugiego oraz trzeciego, gdzie po evencie oglądaliśmy jeden dany ekran i czekaliśmy na start kolejnego już rozdziału. Oczywiście teraz nie będziemy czekać na nowy rozdział, tylko na mini sezon drugi, lecz sam ekran będzie prawdopodobnie powiązany w jakiś sposób z Simpsonami, bo jak jeszcze nie wiecie, to właśnie o tej tematyce będzie kolejny mini sezon drugi, jaki trafi do gry, ale na teraz nie mamy jeszcze dokładnego wyglądu właśnie tego ekranu. Wszystkie szczegóły na ten temat powinniśmy otrzymać wraz z wydaniem nadchodzącej mini aktualizacji eventu, która powinna zostać wprowadzona do Fortnite'a albo we wtorek, albo w czwartek, tego jeszcze nie wiemy i to właśnie po niej pojawią się wszystkie ważne szczegóły. Skoro znacie już informacje na temat fabuły i eventu, przejdźmy sobie teraz do kolejnego tematu, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, a jest to, kochani, co ciekawy temat nadchodzącego rozdziału drugiego, jaki trafi do Fortnite'a, bo jak jeszcze nie wiecie, w najbliższym czasie powróci on do gry, a my właśnie wiemy, kiedy dokładnie może się on pojawić. Większość z was pewnie wie, że w Fortnite od długiego czasu znajduje się tryb OG rozdziału pierwszego, który jest trybem, w którym gracze mogą ponownie zagrać na mapie rozdziału pierwszego i przeżyć wszystkie stare sezony, lecz najważniejsze pytanie pojawiło się już dawno temu, czyli czy po sezonie 10 do gry trafi nowy rozdział drugi.
No i można powiedzieć, że temat ten został potwierdzony już dobre kilka miesięcy temu, ponieważ na dawnych filmach już informowałem was, że sezon Marvela z Galactusem został potwierdzony, że powróci, więc OG rozdział drugi powinien też trafić do tego trybu, lecz teraz pojawiły się informacje na temat daty jego wydania w grze. W ostatnich dniach leakerzy na Twitterze poinformowali nas, że wyspa OG rozdziału pierwszego w OG trybie będzie dostępna dla nas do 28 listopada 2026 roku, tak kochani, 2.26, nie 2.25, a to oznacza, że do OG rozdziału drugiego pozostało nam jeszcze lekko ponad 13 miesięcy. Jednakże pojawiły się w internecie głosy, że OG rozdział pierwszy nie zakończy się na starym sezonie 10, tylko pojawi się tam jeszcze więcej sezonów, a wszystko dlatego, że jego data zakończenia została zmieniona, bo jak jeszcze nie wiecie, wcześniej miał zakończyć się on w połowie roku. Tak więc w tym temacie na obecny moment mamy dokładnie dwie opcje: albo twórcy gry przeciągną rozdział pierwszy OG do 28 listopada po to, by wydać rozdział drugi równo z rozdziałem 8, a reszta sezonów będzie trwała dłużej, albo przed rozdziałem drugim pojawi się jeszcze jakiś dodatkowy sezon rozdziału pierwszego. Mimo wszystko na obecny moment wiemy, że przed listopadem 2026 roku do Fortnite'a nie zostanie przywrócona mapa starego rozdziału drugiego, ta tutaj, i najszybciej kiedy będzie mogła ona wrócić, to na start rozdziału 8, lecz pamiętajcie, że dużo w tym temacie może się jeszcze zmienić. No i pamiętajcie, że my tutaj mówimy o rzeczach, które będą miały miejsce za około 13 miesięcy, tak więc w tym temacie może się jeszcze dużo zmienić. Teraz widzowie, pozostawmy sobie już temat OG rozdziału pierwszego i powrotu wyspy rozdziału drugiego i wróćmy sobie na chwilkę do tematu eventu i fabuły, ponieważ w tym temacie mam dla was jeszcze kilka dodatkowych informacji, a jedną taką są przykładowo informacje na temat nadchodzącej aktualizacji eventu. Jak większość z was jeszcze pamięta, ostatnio na filmie informowałem was wszystkich, że aktualizacja eventu zostanie wydana w grze w tym tygodniu, który będzie teraz we wtorek lub czwartek, i dodałem tam dodatkowo, że będzie to mała aktualizacja bez pobierania, lecz co się okazuje, będzie ona miała przerwę techniczną. Według informacji, jakie w ostatnich dniach zostały podane na Twitterze przez leakera Hypexa, możemy dowiedzieć się, że aktualizacja 37.51 jest już zaplanowana na następny tydzień, czyli ten teraz, a dalej dodaję, że update ten będzie miał krótką przerwę techniczną. Sama przerwa techniczna do tej aktualizacji będzie trwała jakoś 30, może maksymalnie te 60 minut, a w tym czasie, jak dodaję nam dalej, nie pojawią się żadne nowe przedmioty kosmetyczne i inne takie rzeczy, tylko zostaną dodane wszystkie rzeczy na finałowy event na żywo. Między innymi z rzeczy, które zobaczycie od razu po tej aktualizacji, to przykładowo na wyspie, jak i w lobby powinno pojawić się odliczenie do startu wydarzenia, takie jak widzicie w tle, dostaniemy małe zmiany eventowe na wyspie, takie jak portal duchu albo punkt dostępu oraz trafią wszystkie pliki całego tego eventu. No i co najważniejsze, pamiętajcie kochani, że wszystkie najważniejsze pliki tego wielkiego wydarzenia początkowo będą zaszyfrowane i my poznamy jedynie takie pojedyncze informacje na jego temat, takie jak przykładowo pojedyncze funkcje w konkretnych etapach eventu, rzeczy, które na nim będą oraz inne, ale całego eventu nie poznamy. Sama aktualizacja, tak jak wspomniałem wam już wcześniej, albo zostanie wprowadzona do Fortnite'a we wtorek, albo trafi dopiero w czwartek, tego na teraz jeszcze w 100% nie wiemy, ale wiemy, że aktualizacja ta trafi do gry w tym tygodniu teraz, tak więc spokojnie będzie miała sporo rzeczy na event. Gdy aktualizacja ta trafi już do Fortnite'a, to na kanale zrobię wam całe podsumowanie informacji na temat tego wielkiego wydarzenia, bo to co do tej pory znamy to nic w porównaniu do tego, co pojawi się po tej aktualizacji. A na koniec tego filmu, widzowie, jak zawsze mam dla was kilka takich dodatkowych informacji na temat ostatnich zmian i nowości, a jedną taką są przykładowo zmiany w temacie poziomu, ponieważ od ostatniego piątku w Fortnite zostało aktywowane dodatkowe doładowanie waszego poziomu konta. Od ostatniego piątku godziny 14 w grze zostało uruchomione doładowanie do poziomu, dzięki któremu za wykonywanie podstawowych czynności w rozgrywce, takich jak przykładowo likwidacja, otwieranie skrzynek i inne, dostajecie więcej poziomu konta i jest ono w każdym trybie gry. Samo doładowanie do poziomu jest dostępne w Fortnite tylko i wyłącznie do końca dzisiejszego dnia, więc jeżeli macie jeszcze niski poziom, a zależy wam na szybkim wbiciu karnetu bojowego, to jest to, kochani, dobra okazja, aby zdobyć sobie troszeczkę więcej poziomu, ponieważ ten sezon, jak jeszcze nie wiecie, powoli dobiega do końca. Druga mała informacja, którą dla was przygotowałem, dotyczy ostatnich pytań, które pojawiają się pod moimi ostatnimi filmami i cały czas są kierowane w moją stronę, a chodzi tutaj oczywiście o nowy sezon, ponieważ dużo osób myli informacje, które są podawane do neta i myśli, że po tym sezonie będzie OG rozdział 3 lub przykładowo rozdział 7. Nie, kochani, po tym sezonie w Fortnite nie wystartuje ani rozdział 3, ani rozdział 7, tylko po tym sezonie teraz do gry trafi mini sezon drugi o tematyce Simpsonów, który w żaden sposób nie będzie związany z rozdziałem trzecim lub rozdziałem 7, tylko będzie to po prostu dodatkowy sezon na jakiejś nowej wyspie. Nie wiemy jeszcze, jaka dokładnie będzie to wyspa, ale szczegóły w tym temacie poznamy zapewne w najbliższych dniach, tak więc wyczekujcie i na teraz pewne jest to, że kolejny sezon to mini sezon drugi. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat powrotu OG rozdziału drugiego, eventu i mini sezonu drugiego, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo jak zawsze dostaniecie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!